Yo, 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 ho, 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 yo, yo, yo. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na odcinek, gdzie Wy pewnie pomagacie teraz y, przy tworzeniu Wigilii, tej atmosfery i wszystkiego, a ja siedzę w piwnicy i nagrywam filmik ze zdrapek, ale nie przedłużajmy. Zaczynamy. Pierwszy dzień grudnia, zobaczymy. Ciuchcie. Aha, w ogóle. Aha, dobra. Bo nie wiedziałem, o co chodzi. A tu chodzi o to. Gra pierwsza? Aha, od gry jeden do dwudziestu czterech. dwadzieścia cztery gry tu są i muszę znaleźć prezencik, żeby kwotę po prostu przypisaną do niego zgarnąć. drugiego grudnia rękawica, ale sobie przybliżę kamerę, bo będzie słabo widać, no. Teraz będzie lepiej. trzeciego grudnia stroik. Fatalnie. Czwarty świeca. Piąty renifer. Szósty choinka. Siódmy łyżwa. Dzwonek. Anioł. Skrzot. Dobra, teraz bardziej tak, o, wycentruję może. So, gile z nosa, yy, przepraszam, sople. Dwunastka. Kominek, ale wkręta, przecież to jak prezent wyglądało. O, ale to było chamskie, nie podoba mi się takie coś. Kartka. Trąbka. Szyszka. Kukła. Skarpetka, no. Czapka. No nie, no chociaż na Wigilię proszę coś, żebym wygrał, no. Fajnie będzie. No nie wiem, czy było widać. dwadzieścia jeden, gwiazda. dwadzieścia dwa, piernik. Mm, aha, dobra. Kożuch. I ostatnie dwadzieścia cztery? Nic. Także zdrapeczka niestety nie okazała się szczęśliwa. Lecimy z kolejną. Tamta była za dwadzieścia pięć złotych. To teraz towarek milion w banku za dwie dyszki i przystępujemy do działania.
Turyry, tury. Wykrywające liczby. Ale tu się drapie, aż mnie ciary przechodzą. O! A! Fu! Już jej nie kupię. A! A! O! Ja jej nie zdrapię, nie ma opcji. dwadzieścia osiem, dziewięć, osiem, trzydzieści, dwadzieścia trzy. Dobra. A. Twoje liczby? Lecimy tak, bo ja nie dam rady, serio. Co my tu mamy? trzydzieści siedem. Cia, a, ciary na maksa mam. A, kurde, no nie wytrzymam. A, kurde. Dobra, jadę jak najszybciej, nie? I będziemy patrzeć. Bo jest masakra. A, kurde. Fuh, masakra. Drugiej gry nie ma, nie ma. Dobra, teraz możemy sprawdzać. Czy mamy czterdzieści jeden? W pierwszym rzędzie nie ma? Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Czy mamy dwadzieścia osiem? Nie ma. Czy mamy dziewięć? Pyk, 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 pyk. Nie ma. Czy mamy osiem? Pyk, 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 pyk. Jest! osiem, trzydzieści. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. dwadzieścia trzy? Nie ma, nie ma, jest. Ha, żartowałem. Nie ma. Jest. Nie ma. Nie ma. Dobra. <laughs> Jest! Wygrałem! Haha. W końcu, po tylu latach. Dwie dyszki. Fu, zwróci, zw-, <laughs> zwróciła się zdrapka, no. Zwróciła, zwróciła. Lecz niestety majątkiem nie obdarzyła, ale lepsze to niż po prostu bym ją miał stracić. Zdrapka za dyszkę. Siódemeczka. Za dyszkę, bo już się powtórzyłem nawet, masakra, nie? Musimy mieć tutaj siódemkę. Dwa razy symbol siedem, albo trzy razy symbol siedem. A w pierwszej linii mamy zero razy symbol siedem. W drugiej i w trzeciej. No. Także pierwsza ta, ta, ta yy, połowa przegrana. Druga połowa.
Jest! Jest! No nie. Pięknie, no. Pod sam koniec już emocje opadły, już ręce opadały, a tu pik, pik, siódemka, ej, bang, bang. Dobra. Białe złoto. Białe le złoto. Sekatr. czternaście, jedenaście, trzy i trzydzieści pięć. szesnaście, dwadzieścia pięć. Ale dziko są te liczby poustawiane. siedem, dwadzieścia trzy i dziewięć. Nie ma nic. Ostatnia linia. dwadzieścia dwa, jeden, piętnaście, trzy. O, już myślałem, że to trzydzieści pięć. I mnożnik razy jeden. Serio nic nie ma dla wuja. Masakra. Fatalna sytuacja. No ale co? Mamy trzy dyszki, nie? Wydałem sześćdziesiąt pięć. A tu proszę, ósema. Nie? Tutaj piękna ósema. I tutaj dyszka, nie? Pięknie. Ciśnienie mi zeszło, przynajmniej nie przepiep pip tyle pieniędzy. Bardzo super. Także ja wam życzę jeszcze raz wesołych świąt, bogatego gwiazdora i miejcie szczęście większe ode mnie. I życzę wam wszystkiego dobrego jeszcze raz. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.